Kolejny parking w drodze na Nordkapp. Słuchajcie, jesteśmy przy takiej tablicy upamiętniającej bitwę o Narvik. Nie wiem, czy oglądaliście jakiś film. Ja oglądałem na Netflixie ostatnio nawet taki film. A mój, tak wspominam, dziadek miał to w jednym palcu wszystko. Czemu się tu bili? Oni się tu bili, Niemcy, o ten port w Narwiku, bo ten fiord nigdy nie zamarzał i to było najważniejsze dla nich. A tu przeładowywali rudę żelaza ze Szwecji. Tu by mieli najlepsze miejsce. No i 2 miesiące się bili. Niemców chyba było, nazistów 6 tysięcy plus minus, a 25 tysięcy było wojsk alianckich, tym oczywiście Norwegia, Wielka Brytania tu była, no i oczywiście Polska i Francuzi, z tego co tam pamiętam. Aliantów było chyba około 25 tysięcy. Także dostali w dupę, te swoje statki tu im zatopili. Oczywiście parę też zatopiono chyba angielskich, bo z tego co... Tu był jakiś też polski ten, ale nie wiem, czy to łódź podwodna była, czy coś, ale był ten taki znany statek. Nie pamiętam go, nie chcę palnąć gafy, ale dawno, dawno o tym czytałem. Także przed nami jest Narvik. My jesteśmy po drugiej stronie. Przepiękne miejsce, robimy sobie obiad teraz. Robimy sobie obiad. No, a bitwa w 1940 roku. <coughs> Od kwietnia jakoś się tam do początku marca toczyła. Także widzimy się, słuchajcie, w Narwiku.
Tú me hiciste brujería, te quiero más todavía. Esto no es justo, Estamos natural, baby. Choca mi cintura, pierdo la cordura. No te bajes del avión. Pierdo la cordura, choca mi cintura. Estamos en altura, mi amor. Estamos en altura, baby. Choca mi temperatura. Choca mi temperatura. Estar en tu brazo me calma, yo lo sé bien. Tú bien lo sabes. Tú bien lo sabes. Oh, con bebé, I wanna see que tiene.
Baila pegado por cienes, con mi baby. Oh, con bebé, amigo te ando tiene. No hace falta Chanel para sentirte bien. Estamos en altura, baby. Choca mi cintura, pierdo la cordura. No te bajes del avión. Pierdo la cordura, choca mi cintura. Estamos en altura, mi amor. Estamos en altura, baby. Choca mi temperatura. Choca mi temperatura. Si quieres yo te robo un beso. Tú eres mi amuleto, te llevo conmigo. Te llevo conmigo. Si tú quieres, yo quiero. Eres mi amuleto, te llevo conmigo.
Dojechaliśmy na Narvik Station i słuchajcie, stąd odchodzi ten pociąg Arctic Train, ale napisała nam, że do 16, a mamy teraz za 5. No i nie jest to fajnie, bo chcieliśmy nim pojechać, on kosztuje niecałe 600 noków. O, to jest ten właśnie pociąg Arctic Train. Jedzie 43 km do Szwecji. Taką fajną trasą. A w Szwecji to jest to miasto, które podobno tam coś ucierpiało. No i patrzymy tu. Jesteśmy tu. Dobra, idziemy zobaczyć do środka. I co? Zawarte. Nie, otwarte. O, ten film wam polecam. Zobaczcie sobie, na Netflixie jest. Narvik. Oglądałem go, fajny film. Bata zaraz, patrzcie, jaki wkurzony. Co to jest jaki? Szop pracz? Nie. Kurczę, patrz, Bata. No i co? Gdzie my tu jakiś rozkład mamy? No i przyjeżdża chyba o 18:38. A jutro 10:50, tak? Z tego, co umiem doczytać. Magazyn Narvik. Weźmiemy sobie taki magazyn. I co? A tu można sobie zostawić, patrz, jakieś ciuchy chyba, czy coś. Bata bierze różne ważne informacje. Patrz, masz taki fajny magazyn, poglądamy sobie. Misie. Słuchaj, z tego co widzę, ty... Czekaj, wyłączę, a tu jeszcze. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda w internecie. Co to jest za zwierzak? O, a tu są chyba, tu jest chyba ten pociąg.
Dobra, zobaczymy. Także na razie tyle. Jeszcze udało nam się tu wyjść na tory. Myślę, że nas tu nie zamkną, ale damy radę. Nie po takich się chodziło. O, zobaczymy sobie tą ciufę starą. Jest tu jeszcze jakaś kolejka taka, nie? Beata? Gdzieś wjeżdża na jakąś górę. Ale kolejka tam pituś. Głównie mi chodziło o ten pociąg. O, bilety. Są chyba dwie linie, z tego co tam kojarzę, kursują. A to jest ta aplikacja do kupowania biletu. O, Oslo. Do Narwiku ze Sztokholmu. Patrz, ten pociąg też jedzie. Idziemy zobaczyć ten. Tylko zrobię zdjęcie tej aplikacji, żeby potem nie szukać.
To jest tam z powrotem? To jest jakaś pętla, czy...
Nie, że pętla, ale on tam po prostu zawraca tak jakby, albo się obraca, może z tyłu ma też lokomotywę.
Nie wiem, czy wysiadasz?
Nie wiem, nie wiem, trzeba poczytać o tym. Ale to byśmy się zapytali w pociągu. O, taki fajny sprzęcik podjechał. Myśmy to kiedyś nazywali dryzyna czy drezyna. Jak się to nazywało? Napiszcie. Ale jakoś tak. Byliśmy dzieciakami. Koło mojej babci było torowisko, takie dwa duże tory. No to tam zawsze pociągi stały. Kurczę, pamiętam, że zawsze wagony liczyliśmy. To chyba po 50-60 wagonów miały niektóre takie ciufy. Jak ona ruszała, jak buksowała tymi kołami. Historia. No i to na pewno nie było na prąd. Tu się działo, tu były moce. No to my dzisiaj przemyślimy, co my robimy, gdzie my śpimy. Jesteśmy w Narwiku. I zobaczcie, 16 i oni już fajrant. Tak można żyć, co? No to musimy o tym poczytać i damy wam potem znać, co i jak. Także idziemy do samochodu, coś czytamy i zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie. Wjechaliśmy na samą górę, gdzie kolejka jeździ, ale nie pojedziemy nią, bo uciekamy na kamp. 40 km stąd mamy camping, zobaczymy po 450 domki.
Wyciąg do góry i gdzieś będzie zjazd. Chyba. Patrzcie na dół. Jakie widoki niesamowite. Tamten most, przez który jechaliśmy. I tu za nami słońce nie wstaje, bo jest góra. Czekamy na renifery. Może przyjdą tu do nas. Widok niesamowity jest. Piękne tu domki mieszkalne takie. Ale to będziecie widzieli na kamerze z drogi. <clears throat> A tu jest hotel. Także bardzo fajne miejsce. Panoramę widzimy i my uciekamy zobaczyć, czy nam się uda ten kamp załatwić. A tam piękne słoneczko w górach. Tam przyjechaliśmy tymi górami. Dobra, kierunek kamp, jutro Senja, Tromso i zobaczymy, co dalej. Podjechaliśmy pod pomnik marynarzy polskich, którzy tu walczyli w 40 roku. Między kwietniem a czerwcem. Zobaczcie. Mińsk Mazowiecki, ktoś zostawił flagę. Tak. Walczyli, kurczę, wszędzie biedni walczyli. Wszędzie. Jest to na samych obrzeżach, na początku miasta. O, wkłada pocisk. Ale dużo zniczy tu jest. Nie wiem, ile tu Polaków mieszka, ale w tym miasteczku Alusund, chyba tak to było, to tam 2000 Polaków mieszka. Dużo. Jak na takie miasteczko. Tu jakaś tablica. Gdzieś tu jeszcze chyba czołg jest, gdzieś jeszcze jakieś działo, ale nie będziemy tam jeździć znowu bez przesady. Pamięci 59 polskich marynarzy. Niszczyciele, o, Grom. Tak myślałem, że o tym właśnie Grom, który w walce o wolność Norwegii i Polski został zatopiony w dniu 4 maja. Zaś boroki. Boroczki.
Dotarliśmy do kampingu. Jest on przy trasie E6. Zaraz wam wkleję, jak to tu się nazywa. Narvik 1940 jest z tyłu monument. I mamy taki domek za 475 noków. W tym jest wszystko. Łazienka, kąpanie, wszystko gratis. Ja mogę spać u góry, nie wiem gdzie Beata, czy na dole śpimy razem, czy u góry. Wiecie, no jak człowiek śpi w aucie 2 dni pod rząd, to chyba każdy osobno teraz będzie spał. Zobaczcie, taki fajny domeczek. No kurczę, to jest śmiech. A te wszystkie większe są zajęte już. O, tu ludzie przyjeżdżają autami z wypożyczalni. I słuchajcie, i przylatują samolotem.
O, tu chcieliśmy ten na dole, ale to wszystko jest zajęte. Ja go znalazłem na tej aplikacji, co wam mówiłem. A jak nie, to piszcie, to wam wkleję ją. No miejsce jest niesamowite. Miejsce jest niesamowite. Zaraz wam zbliżę tamte góry. Zobaczcie, tam jest lodowiec jakiś znowu. W części Norwegii są te lodowce, ale patrzcie, tam normalnie niebieskie widać, tam jest lód znowu. Może to nie jest do końca lodowiec, no ale patrzcie, jakie góry. W Narwiku byliśmy. Trochę żałuję, że nie dało się jechać tym pociągiem. Ale słuchajcie, jakbym stąd miał jechać tam i z powrotem teraz, to jest 90 znowu kilometrów. No nie uśmiecha mi się to, także chyba sobie go darujemy. Nawet nie sprawdzałem, nie miałem czasu, bo dopiero wjechaliśmy. Nie miałem czasu zobaczyć. Fajne, słuchajcie, dobre obiady tu są. Ja nie wiem, Beatę może namówię na jakieś gulasze. Od 160 do 220 noków. No to nie jest znowu tam rujnowanie się, to jest ile 75 zł plus minus. Tu macie ładowarki. A ja zobaczę, z nią pogadam, czy się nie uda. Nie wiem, gdzie Beata poszła, czy tu, czy ona najpierw poszła oglądać showery. Ja idę działa zobaczyć, a nie tam pralki. Zobaczcie, tu możecie się naładować za kasę. Szybkie ładowanie, tu macie wolne za C. Tu podłączacie i spokojnie się wam ładuje, ale to jakbyście przyjechali tu na obiad posiedzieć, to to się opłaca podłączać. W innym wypadku... O, Beata tam idzie. Gdzie ona tam mi uciekła z tyłu? Gdzieś poszła do góry chyba, ja nie widziałem. To jest tak, widzicie, gadam z wami albo do was. Nie widzę, co się dzieje. Idziemy pod te działa.